Taką, wiesz, taką drabinę, żeby, żeby wyleźć.
Nie, czekaj, jak ja bym wszedł na drzewo, patyk, Mietek, a mamy tak.
Ale tam nie wchodziłeś.
Zrobimy to, Mietku. Bo jest fajna pogoda, będzie padać. Worek jutowy masz?
Co?
Drut szóstka, worek jutowy?
Transportówki.
To drut jest, nie, to jest wiadro.
Tam złomie może coś.
Ja szukam druta i taśmę przynieś.
Pawieziemy pszczoły.
Fado.
Mam taką fajną matkę mam.
Mhm. To znaczy się, że wasza, ja?
Że nasza. Ale ja mu to podaruję, bo w końcu są porządne pszczoły.
Ja mówię, ja mówię, dzwoń do Krzyśka i mów mu, że to jest jego, niech po to przyjeżdża.
A to, to mu dobrze szło.
Tak będzie. A, ale zaraz mu to domy na te, zaraz mu to...
Krzysiek od razu w tango.
O, przynieś chociaż.
Ale ten chłop to harpak.
O kurde, tak to chytrzymy. Może nie będzie trzeba wychodzić, Mietku. Tak? Kurde, a tak to nie trzyma. Jak to zrobić? Czekaj, tak? I przewróć.
Chyć psa.
Mietek, może nie będzie trzeba na drzewo wchodzić, faktycznie. Już mam pomysł.
A poczekaj, jeszcze drabinę przyniosę. Jeszcze ogarniemy. Tu masz tę taśmę jakby ci.
Ja, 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 weź, to musi być porządnie. No pomysł, nie, już mam dość, dość, dość.
To ja ci przyniosę zanim.
To jest jeszcze
E, drabinę.
drabina. Kurde, no o to chodzi właśnie, trzymaj, a Mietek chodzi, obiad sobie, obiad sobie jeszcze ją. Nie, to chłopie, musisz go gonić, jak już się coś dzieje, to Mietek boi sobie. Mietek, ty się nie ty, ty. No. Gdzie jest ta taśma dużo? Gabrysia, ty masz tę taśmę grubą?
Aha. Tak, tak wysoko dostanie?
Od razu przesypywać do ula i masz tam za, zatwór tego wyjścia? I ja jedną taśmę zrobię. A ty miałeś ten szeroki taśmę? Czy ty mi to dałeś mi tę szeroką taśmę?
Co? Tam że ci.
Widzisz się?
Ja tam. To wystarczy, tak się pusty?
No.
No to zrobimy tak, sypiemy i na górę domy
Jak to tutaj działa?
Ale duży czy pół korpus?
korpus, dajmy duży.
No, to jest tylko po to, żeby tak prostować.
I na górę domy korpus z ramkami, przykryjemy korpusem z ramkami i daszkiem. Tak to zrobimy, Mietek.
To jest po to? Czy po to?
Kurde, żeby no nie odleciały. Ja to ten ul. Już zaczynam robić.
No chyba nie mówili deszczu nawet dzisiaj.
Nie.
Natalka, Natalka.
Za nimi nie nadąży.
To jest ula, żeby nie to są stąd pszczoły. Kurde, one tu latają, Mietku. Mietek, ale tu latają pszczoły.
Tak.
Pado.
Kurde, tu jest za duże wejście, Mietek. Kaj to taka wielka dziura. One nam uciekną. Tylko trzeba dać. Nie o to, że... Kurde, Mietek to tak nie przygotował się na roje. Tu. To tu. Dobra. Zlotem trzeba będzie dać. Nie, pierwsze dajemy, dobra, to. Nie, pu, pust, pierwszy mamy pusty korpus.
No to to. Ale co?
Pusty, pusty, tego domu. Pierwszy dajemy tak tego. Tego domu na górę to pół wodą zaro. A wsypiemy ich tak tu, popatrz.
A później się na to do jak ich wsypiemy?
Tu, tak, wsypiemy ich. Możesz tu wodę, żeby popsikać troszeczkę?
No
No, popsikuj ich. To może być, ale faktycznie mogłoby to być, ale nie, tu trzeba dać to.
Może być przymknięte, a może być to.
To, nie, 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 tak, tak, tak żeby oni mieli normalnie. Jak się to nie wypadło, to nie wpadnie? Dobra, wsypiemy ich tu, Mietek.
Myślę, że nie wypadnie, jak dupniemy.
Mietek, kurde, masz jedną czopkę tylko?
No, ja zaraz ci przyniosę.
Dobra, bo chodzi o to, że ty, Mietek, to trzeba równo poukładać. Czemu ty nie masz odstępników przy tym?
Nie dowiem.
Na, robisz to na oko?
Ja.
Czekaj, to będzie chyba za dużo ramek coś czuję.
To wyciągnij tylko wodę.
Dobra, daj wodę.
I co?
Tu, dobra. Kurde, tylko że one też tu siedzą. Może nie dawać tego korpusu, tej ramki tu. Tej nie dajemy. Tej nie dajemy. Jedna jest za dużo, Mietku.
Daj.
No, my, no, potrzymaj.
No.
Teraz tak. Cholerka, kaś gonią, ka one gonią. Czekaj.
No to nakładaj ten korpus.
Nie, nie, nie. Ja tu Gabrysia wsypię z worka i wtedy zrobimy tak, wiesz? Ale dzieciaki musicie się przesunąć.
No, dzieciaczki, idźcie tam. Na tym, potem musisz dawać pauzę. Nie biegaj tu.
No moment, patrz.
Okej?
Ja. Cholera, tylko że one nam nie polecą.
Chodź za mną. Chodź tu.
Nie, chodź, zobacz.
Chodź.
Nie tak jak się
Krzysiek, a przy, przymierz to na tym?
Mietku, to nie ma dużo kilo. Może być ze trzy kilo.
trzy kilo, no na
Półtora kilo.
Chodź tu, to
Dobra. Yy, stój sobie na razie z boku i weź psikadło. No psikadło. Bo Gabrysia, stójcie, stój, stój też Gabrysia tu.
No, też będziesz psikać?
Cofnij się.
Kurde, Mietku, podaj mi to.
Cofnij.
Nie, drabinę nie trzeba trzymać. Ja to... Macie pszczółeczki. To są pszczoły, ja wiem, ta matka z tego.
Oddal. Oddal. Fado. Nie bój się, Fado.
Czekaj, sikaj wodą. O, zamknięte, dobra. Spoko, mamy go. Mamy go. Nie, nie, spoko, spoko.
Tata to jest harpagan.
Tylko pszczoły mi zmietą. Ale to biedne zginie. Ale siedzą na mnie. Teraz to będzie nasza, nasza rola w tym, żeby... A, żeby ich bezpiecznie sypać. Ty się przygotuj.
No.
Uwaga, ja, ja, zamknięte. Dobra, Mietek.
Dobra,
Trzy, cztery. Korpus daj, nie weź korpus.
Co?
Korpusem przykrywą, przykrywą.
Psikamy ich czy nie?
Jak będą wylatywać, to nie żądło. To matka musi wyjść.
Nie wiem, to jest nie wiem.
Tak jest. Czekaj. Przykryj Mietek, czekaj. Matka mi tam wyszła. Jeszcze wróci. Przykryj, przykryj. Delikatnie. Przykryj, przykryj, delikatnie. Dobra, przygnieciony do dwadzieścia. Odsuń się, Mietek. Masz daszek do tego?
Co?
Daszek?
Ja, ja, ja.
To daj, bo one będą z góry chciały wchodzić do matki. A ja zobaczę, czy ich nie ma w tym. Albo płytę daj, deskę. Daj tę deskę, Mietek.
Ja. Ale to zróbmy podaszek, no to ja...
Daj, daj deskę, bo one zaczną z góry nam siadać i ich nie odgonimy. A ja patrzę się, czy nie ma matki.
Teraz.
Kurde, jak wyjdzie matka, pod bluzkę mi wlazły. Jak wyjdzie Mietek matka, to polecą. Ale czekaj. Patrz, co się tam dzieje jeszcze. Ale matka myślę, że spadła. Jak ty myślisz?
Widzimy, na razie co?
Patrzcie, czy wchodzą. Ty, to aby wchodziły.
Na razie nie.
Tutaj jest, patrzcie, co się dzieje na wylotku.
No, zaczynają.
No. Tylko wiesz, jak trzeba deskę? Yy, pusta trzeba, żeby ona miała takie oparcie miały.
Poczekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Albo tak, Mietek. Tak, żeby one sobie tu siadały, wiesz? O tak. O, tu są. Mietek, już go może. Tylko patrzmy, po, patrzcie, ile tam jeszcze loto. Jak tam jest matka.
Ale czy one by się...
Czekaj, muszę to przyciągnąć.
A ciężki to było, widziałeś, jak się ta kryka zgięła?
Ja, ja. Ale ci powiem, ale patrz ile u góry jeszcze. Ale patrzmy, czy schodzą na dół. Ty, coś tam wychodzi. A nie, to płatek wychodzi.
Płatek wywalają. Powiedz, powiedz się, jak z tego wyciekł, wy, wy ten.
Jak zaczną wchodzić, Mietek, to znaczy, że już jest dobrze.
Wiecie.
Kurde, czy to nie mamy za, za bardzo duszne? Nie wiem. Z dołu są dziury otwarte, nie?
Z dołu są ja.
No. Jak zaczną wchodzić, Mietek, to są nasze.
Powinny zacząć do niej zlatywać. Patrzcie, ty się tu kręcą koło tego, nie?
No, no, no.
A ty z góry czy zlatują na dół? O, patrzcie, jest ich tam jeszcze dużo. Holinder.
I jeszcze się tak nie ciągną.
Ja.
No to poczekamy, no.
Czekaj, to wyłączę.
Urządziła się która?
No i te dwie.